Leci paczka. Dobrze pamiętam te procenty? No bardzo dobrze. pięćdziesiąt jeden procent szans na kartę eventową, no. Dawaj. Nie no, inform! Naprawdę nie ma znowu eventu? Musi być, musi być za, musi być za tym, musi być. No nie otworzyłem dwóch paczek bez eventu. Musi być. Salah! Nie ma! <laughs> Ja pitole, żadnej eventowej, stary. Może tutaj Salah. Barkos, Advincula, Nugasato. Tego ziomka. Barkos. Haha, mamy to. Ikona? Do dwóch razy sztuka. Nie, do czterech chyba. Ostatni raz naprawdę nie mamy szczęścia. Każdy zły hazardzista kończy grać przed ostatnim wielkim zwycięstwem. No i teraz wchodzę ja. Dawaj. Dawaj. No dawaj coś dobrego. S T! Cruyff nie ma S T. Cruyff nie ma S T. Van Nistelrooy. <laughs> Jaki nagrzany. O! Chyba dlatego, że nie zrobiłem Mohameda Salaha. No co za kusząca menda. <laughs> Brakuje mi pięćdziesiąt F P. Panie Kaziu. No zeszyt ci. Dobra, mamy to. Come on. Ikona. C D M. osiemdziesiąt sześć overalla. Naprawdę świetnie. Declan Rice jest więcej warty niż ten Essien. Jako foder. O, spokojnie będzie rekompensata. Oj, z pewnością. O mój brachu. Dlaczego jesteśmy tak karani? Witamy! Nowy tydzień, nowa liga weekendowa. Dobrze, że ten tryb jest łatwiejszy niż te turnieje z chipshotami. Drogba z siódemką, ale boler. Chciałem podać do na niego, ale niestety nie mam go w składzie. Gallagher, ale dziwny ma skład, ziomal. Drogba! Za lekko. Ale Rodri to jest profesor na szóstce, on tylko rozsyła te piłeczki, dyktuje jak w Manchesterze. Yes, Olise, there you go. Myślę, że sporo osób zrobi tego Salaha Potma. Być może nawet więcej jak na niego. Też dużo łatwiej połączyć, nie? W sumie to taki set ten event? No taki set, no taka typowa zapchaj dziura do Team of the Year, prawda? Ale to rozwiązanie z turniejem bardzo fajne, takie coś powinno być co, co event właśnie. dwanaście szybkich meczyków, golden goal, paczuszki dostajesz bez wydawania F P, zajebista sprawa. Ole zabawka Alesią. Coś tam ziomal nauczył się trików, ale nie za bardzo wie, kiedy je używać. Kasuj, kasuj. Ej, zajebi się ten zwód wchodzi w, takim, w takiej sytuacji, ja za mało tego robię chyba. Jedziesz, Drogba? Trzeba czekać na ciebie.
Op. No kopnij! <laughs> Bramkarz się minął, ten nie wie, czy strzelać. Didi? Walka! No pieprzony Rudiger. Okej. Dobra, abuzuję to od dzisiaj. Chyba to jest za O P minimalnie, widziałeś to? Ziomal wnerwiony, bo pokazał zwód i <laughs> dostał od bramkę od niego teraz. Jak ten zwód się robi w końcu? Kierunek biegu i gałka w górę. Didi. Na logikę powinienem grać dla Rakowa. Rok temu dla nich wygrałem puchar, no ale z Rakowa nikt się do mnie nie odezwał, więc Ekstraklasy Games w tym roku nie będzie, nie. Tylko Puchar Polski. A Puchar Polski organizuje P Z P N, a nie Ekstraklasa. Czy klub płaci za reprezentowanie herbu? Nie, wręcz przeciwnie. Rok temu jak wygrałem dla Rakowa Częstochowa, to się odezwał prezes Rakowa Częstochowa, że chcą swój procent z wygranej za turniej. To jest okej? Ale taki biednawy. Odważna piłeczka, ale na Didiego nie, nie można się bać takich zagrań. O, ziomek gra tym Palaciosem pewnie pod wyzwania. Mbappe. Mbappe, Ginola? W drugim meczu FUT Champions to już jest ten moment, gdzie każdy ma Mbappe i Ginolę? Chickera. Fuck! Taką lutę od Mateosa wyjmujesz, Ikerze? Fine sprawy, Jolisa, ale zabawka. Didi! Haha! Didi Drogba! Skupienie, skupienie maksymalne, stary, taki spocony mecz. Wiecie, ale dobrze gra. Dobrze gra w defensywie. Chyba nie paliłem. Didi! Jak trwoga to do Didiego. Jestem ciekaw tego twojego pika za słapy. No jak tam nic nie wyskoczy, to już chyba naprawdę zwątpię w hazardzistę. Takie piękne karty mi uciekają przed oczami. Jakiś Nani, Salah, Rodrigo za słapy właśnie do wzięcia. Ale no musi. Na cztery ikony osiem osiem plus. To jest niemalże matematycznie niemożliwe, żeby poleciały trzy słabe... Dobra, ja, ja już gadam, jakbym wygrał mecz i dostaję kick-offa. Arackelia. Ile mi jeszcze brakuje? No chyba po FUT Champions, że będę mieć. Niech się wiedzie. Któż to taki? Nazario. Wygląda jak Nazario. To jest... <laughs> To jest Ashley Cole. To jest niestety bardzo niefortunne. No. A dzięki za meczyk. trzy dwa miałem. Miał trzy dwa bilans. Teraz ma trzy trzy. Taki gość. Grając tak w defensywie. trzy trzy po sześciu meczach. Co jest? To nie jest dobre podanie, mimo że daje max kwadrat na player locku. Ciekawe, czy by miał with passa, to by to doleciało. Z doświadczenia wiem, że te wszelakie playstyle, jak używasz player locka, to zazwyczaj gorzej działają, więc nie wiem. No, jest mój green.
Olise! There you go. Olise jest bolerem, naprawdę. Coraz bardziej lubię tego gościa. I w FIFA, i na żywo. Na żywo to mi się kojarzy z takim Ja Morantem N B A. Olise to jest gość, dla którego jako neutralny kibic w spotkaniu Bayernu możesz włączyć telewizor. Jeszcze nie jest na takim poziomie stricte jak, jak Ja Morant na skalę N B A. Ale oby kiedyś był. <laughs> Olise. Wow. Ronaldo rush pod power shota. Ale jeśli nie abuzujesz power shota, to na pewno nie będzie lepszy, bo Ronaldo za bardzo nie potrafi biegać w porównaniu do Malena. cztery dwa jeden trzy, cztery cztery jeden jeden? Ale pytasz, co jest lepsze, czy czym ja gram? Ja gram cztery cztery jeden jeden z powrotem, bo mam wrażenie, że jest dużo lepsza po prostu w ofensywie, a na FUT Champions ofensywa jest ważniejsza jak defensywa w moim przypadku, więc, więc wolę tak grać. Ale normalnie ciężko stwierdzić w sumie. W ostatnim ladderze raczej więcej ludzi też używało cztery cztery jeden jeden, ale cztery dwa jeden trzy jest łatwiejsze pod budowanie składu, bo masz i L W i C D M-a, a jest sporo w tej grze C D M-ów, którzy są tani i wciąż bardzo użyteczni, jak na przykład Sissoko, Patrick Guijarro i tak dalej. A taka Patrick Guijarro, Sissoko, czy jeszcze tam kilka fajnie, fajnych przykładów by można było znaleźć, są lepsi po prostu na S P D niż, niż na S P w tej formacji, nie? Bo takich nie potrzeba do, do strzelania. A dasz sobie cztery dwa jeden trzy i na lewego i prawego skrzydłowego, żeby zbiegali do środka, to niemalże nigdy nie masz sytuacji, żeby uderzyć na bramkę tymi S P D-kami, co jest całkiem fajne w momencie, gdy oni strzelać nie potrafią, nie? Frank bywa taki troszeczkę nieregularny. To jest dobra karta, ale jak na jednym skrzydle mam Caroline Hansen dziewięćdziesiąt dwa, a na drugim Franka Ribery'ego z zwykłej wersji, to jest różnica odczuwalna dosyć znacznie, nie? Didi! Brawo, Didi. Kto jak nie Didi? Jakbyś trafił wymiennego Nazario, to bym nim grał, czy bym go sprzedał? Grałbym Nazario. Masz taki dylemat teraz? Czy takie pytanie ogólne? Grałbym, grał. Mimo że to jest karta, na której przez cały rok niestety tylko i wyłącznie się traci. Bo to pewnie gdzieś tam koniec końców po Team of the Year karcioszka, no nie wiem, na początku jakoś tu jest piętnaście milionów, potem trzynaście, dwanaście, po Team, po Team of the Year zazwyczaj spada do jakichś ośmiu, siedmiu, bo ludzie sięgają po jakiegoś Mbappe Toty, może Vini Toty, cholera wie, kto tam się jeszcze pojawi, jakiś Erling Haaland i tak dalej. Więc pojawiają się jakiekolwiek alternatywy. Ale tyle ile gościu da w każdym osobnym meczu pewnie jest warte tego, żeby te monety na nim stracić, nie? Didi. Olise, Olise, Olise jest za silny po prostu w takiej sytuacji. Coś spika? No, o cholera. No, walkoutu nie dostaję. Benzema osiemdziesiąt sześć, fantastycznie. cztery czterysta dziewięćdziesiąt pięć, cholera drogo jest. Niestety jest drogo, już był za cztery trzy. dwa pięć siedem cztery, no on dostał względnie plus jeden po prostu do wszystkiego, tak? I nową pozycję L W, cholera, grać w jakimś cztery dwa jeden trzy z Ronaldo na, na L W, wow, to by było interesujące. Ta licytacja się kończy czternaście minut, więc to wypadało, żeby tak kolega wyszedł dosłownie przed siedemdziesiątą minutą. O cholera, chciałem wrzucić i mi go sfaulował. Kartonik na Rudigerze. Ostatnio było dwadzieścia pięć ka. No to mała jest różnica między elitą jeden a elitą dwa.
Ja na Elite jeden robię sobie dwadzieścia siedem punktów i zawsze mi starcza. Albo dwadzieścia siedem i pół, no zależy, jak się mecze ułożą, nie? <laughs> Na czerwonym to jest gol. Niemieckiego Freunde, że sobie ciułał w lidze weekendowej cztery dwa dwa dwa. Wydaje mi się, że takie cztery dwa dwa dwa, dlatego pytałem o Tom Hansen, czy ma S P O. To by było całkiem przyjemne, szczerze, doświadczenie. Wydaje mi się, że to jest dobra formacja na, na FUT Champ, bo te cztery cztery jeden jeden to jest bardzo spocona formacja i odnoszę wrażenie, że trzeba się bardzo skoncentrować, żeby dobrze sobie podprowadzić piłeczkę w build-upie. No chyba, żebym chciał grać po prostu co drugi atak Frencha na Drogba, co też jest jakimś rozwiązaniem. Olise? Nie wiem, to jest aktualnie chyba mój ulubiony zawodnik w tym składzie, naprawdę. Jest taka zabawka tym gościem. Jak ktokolwiek ma pół miliona monet i potrzebuje S P O albo prawego skrzydłowego, kupujcie Olise.